Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Tak, to oni. Oni mogą być fałszywymi prorokami, oni wilkami w owczej skórze. Na to, jakie oni wydają owoce, powinniśmy patrzeć. To niewątpliwie ważne wskazanie Jezusa, pomagające i dziś w gąszczu różnorakich proroków i wieszczów zobaczyć, kto jest człowiekiem naprawdę Bożym, a kto tylko przebierańcem. Warto jednak to dzisiejsze wskazanie Jezusa odnieść też do siebie. Jakie ja przynoszę owoce? Co wnoszę w życie mojej rodziny, w życie wspólnoty sąsiedzkiej, w miejscu pracy? Co wnoszę w to, czym żyją ludzie w mediach społecznościowych? Sprawiedliwość, radość, pokój? Czy łatwe posądzenia, złość i gorycz swojej żółci? Kim ja jestem? Prawdziwie Bożym człowiekiem czy wilkiem w stadzie? To ważne, bo każde drzewo, które nie wydaje dobrego owocu, zostaje wycięte i wrzucone w ogień, mówi nam dziś Jezus.